Biega zwycięzca z pierwszego biegu. Rafał Misjan okaże się najlepszy podczas trzeciego biegu. Już za momencik na linii mety. Brawo, Rafał Misjan. Miejsce pierwsze. Nieoficjalny czas to siedemnaście minut i dwadzieścia siedem sekund. I już czekamy na kolejnych zawodników. Już na ostatniej prostej zwycięzca drugiego biegu. Tym razem drugi Piotr Pietrak z Gryfic. Witamy już na linii mety. Czas poniżej osiemnastu minut, nieoficjalnie siedemnaście pięćdziesiąt pięć. Mamy dwóch najlepszych zawodników. Przypomnę, zwycięzca pierwszego biegu Rafał Misjan okazał się najlepszy podczas biegu numer trzy. Natomiast Piotr Pietrak zajął dzisiaj drugie miejsce, a w listopadzie, dwudziestego drugiego dokładnie listopada, okazał się najlepszy. I tutaj widzimy już coraz gęściej trzeci zawodnik i czwarty, na czwartej pozycji Dariusz Hanczarek. I zobaczymy, czy jeszcze jakiś atak na ostatnich metrach, czy nie. Michał Szymański, miejsce trzecie, Dariusz Hanczarek, miejsce czwarte. Zawodników, którzy już meldują się na linii mety. Prosimy o to, aby chipy i numery startowe oddawać na schodach. Są specjalnie usytuowane skrzynki, gdzie możecie oddawać numery startowe i chipy pomiarowe. A na górze pani Agnieszka w czerwonej czapeczce wręczy wam puzelek za bieg numer trzy z dzisiejszą datą. I kolejni zawodnicy już meldują się na linii mety. Teraz będzie coraz gęściej tutaj w okolicach mety. Przypomnę tym uczestnikom, którzy już mają za sobą tą rywalizację, aby numery startowe i chipy pomiarowe oddawać do skrzynek usytuowanych na schodach przy wejściu do biura zawodów. I witamy kolejnych zawodników. Już mają za sobą trzeci bieg biegowego Grand Prix Gorzowa Wielkopolskiego. I coraz więcej zawodników już na linii mety. Przypominam, numery startowe i chipy pomiarowe oddajemy do skrzynek usytuowanych na schodach przy wejściu do biura zawodów. Tam oddajemy numery startowe i chipy pomiarowe. Mamy najlepszą Kobietę na linii mety. Tak jak dwudziestego drugiego Magda Tymek była najszybsza podczas dzisiejszej rywalizacji. Przypomnę, że najlepszy mężczyzna, najlepsza kobieta otrzymują upominki ufundowane przez firmę Atlet Shop, sklep z odżywkami mieszczący się w Kupcu Gorzowskim. To na zakończenie naszej, naszego dzisiejszego spotkania. Również jeden taki zestaw rozlosujemy wśród wszystkich uczestników dzisiejszego biegu. Rozlosujemy także vouchery z dwudziestoprocentowym rabatem na kurs prawa jazdy kategorii B ufundowany przez Ośrodek Szkolenia Kierowców Ryszard Perwer. To wszystko dla Was dzisiaj zostanie rozlosowane po biegu. Coraz więcej zawodników już melduje się nam na linii mety. Witamy Was serdecznie i przypominamy, numery startowe oraz chipy pomiarowe oddajemy do skrzynek usytuowanych na schodach przy wejściu do biura zawodów. Następnie wyżej pani Agnieszka w czerwonej czapeczce wręczy Wam kolejny puzelek, który będzie symbolizował ukończenie trzeciego biegu naszego cyklu Biegowe Grand Prix Gorzowa Wielkopolskiego. Biegamy i swoją postawą pokazujemy, że warto się ruszać, warto biegać, warto w sposób aktywny spędzać czas. Jest to świetna profilaktyka, jeżeli chodzi o zdrowy tryb życia, a także o walkę z uzależnieniami. I witamy na mecie Krzysztof Pracuk, już ma za sobą e, trudy dzisiejszego e, biegu. I Jarosław Baryła również już na linii mety. Nie wiem, czy przez ten przeskok e, maty pomiarowe zdążyły złapać czas. Najlepsza firma w Polsce, Sport Time, tak więc na pewno te wyniki, te wyniki będą jak najbardziej profesjonalne, przygotowane. Mocny wiatr, także też, a więc trudne warunki dzisiaj do rywalizacji. Przypomnę tylko wszystkim uczestnikom, zapraszamy dzisiaj na godzinę osiemnastą na biegową dyskotekę, wydanie numer dwa w klubie Alibi. Startujemy o godzinie osiemnastej. Gorąco, gorąco zapraszamy wszystkich uczestników, którzy dzisiaj walczyli z tymi trudami, nie tylko trasy, ale także pogody. Zapraszamy, powspominamy, podsumujemy rok i podsumujemy pierwszą część biegowego Grand Prix tanecznym krokiem podczas drugiej biegowej dyskoteki w klubie Alibi o godzinie osiemnastej. Wystartujemy z imprezą. Zachęcamy wszystkich uczestników, którzy dzisiaj z nami startują. Przyjdźcie ze znajomymi, z rodzinami. Gorąco, gorąco zapraszamy.
Witamy kolejnych zawodników na linii mety. Wszyscy, którzy dobiegają, prosimy Was o to, aby numery startowe i chipy miarowe oddawać do skrzynek usytuowanych na schodach przy wejściu do biura zawodów. Następnie po oddaniu numeru startowego i chipu miarowego otrzymujemy od pani Agnieszki w czerwonej czapeczce, otrzymujemy puzelek symbolizujący ukończenie naszego biegu. A na mecie witamy przewodniczącego Rady Miasta Roberta Surowca. A właśnie linię mety przekroczyła Joanna Karska z Gorzowa. Witamy serdecznie. stu siedemdziesięciu trzech uczestników rywalizowało dzisiaj na trasie naszego biegu. Świetne wyniki, jeszcze czasy poniżej dwudziestu czterech minut na tej trudnej trasie i przy tych trudnych warunkach. Naprawdę wielkie, wielkie brawa dla wszystkich uczestników naszego biegu. Zawsze gorąco trzymamy za Was kciuki i głośno i mocno Was dopingujemy. Czekamy na wszystkich na linii mety. Jesteście dzisiaj bohaterami tego wydarzenia i za każdym razem raz w miesiącu w niedzielę spotykacie się z nami i z nami biegacie. I na mecie Tomasza Kowalskiego, dwukrotny mistrz olimpijski kończarski. Jest progres, czas poniżej dwudziestu pięciu minut, a zatem naprawdę bardzo dobre wyniki dzisiaj padają. Mimo że według mnie trasa jest naprawdę trudna, do tego bardzo trudne warunki atmosferyczne, mocny wiatr, ten deszcz na początku, który na pewno też nie ułatwiał zadania, a wyniki naprawdę super. Pokazujecie, że taka pogoda was nie deprymuje do biegania, a wręcz przeciwnie, motywuje i szybciej meldujecie się na linii mety. Przypominam tym wszystkim, którzy niedawno ukończyli bieg, aby numery startowe, chipy wymiarowe wrzucać do skrzynek, które są usytuowane na schodach przy wejściu do biura zawodów. Następnie idąc dalej, pani Agnieszka w czerwonej czapeczce wręczy wam puzelek symbolizujący ukończenie trzeciego biegu, ostatniego biegu naszego cyklu w tym roku kalendarzowym. Następny bieg siedemnastego stycznia. siedemnastego stycznia biegamy po raz czwarty w naszym cyklu już w nowym roku. Oczywiście lokalizację przekażemy na dziesięć dni przed biegiem. Ponawiam zaproszenie dziś o godzinie osiemnastej w klubie Alibi dla wszystkich biegaczy. Biegowa dyskoteka, wydanie drugie. Gorąco zapraszamy Was wszystkich, drodzy biegacze, z waszymi rodzinami, z waszymi bliskimi, ze znajomymi. Jeżeli macie ochotę z nami poświętować, gorąco, gorąco zapraszamy. Godzina osiemnasta, klub Alibi.
Biegowa dyskoteka, wydanie numer dwa. sto siedemdziesiąt trzy osoby rywalizują dzisiaj na trasie naszego biegu. Naprawdę świetne wyniki. Przypomnę, Rafał Misjan okazał się najlepszy po raz drugi. Wygrał.